Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w konferencji prasowej po meczu P G E F K S Stal Mielec Ruch Chorzów. Spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do jednego, a wraz z nami trener drużyny gości, pan Janusz Niedźwiedź. Dobry wieczór, panie trenerze. Poprosiłbym o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. A ja zacznę od gratulacji dla mojego zespołu za heroiczną postawę i to, co się wydarzyło od wczoraj, jak byliśmy zdziesiątkowani. Hmm. Oprócz tych, których nie było i nawet dzisiaj nie zobaczyliśmy, czy w kadrze meczowej, to również ci, którzy wyszli na boisko, też wykazali się hartem ducha, bo, bo sytuacja była naprawdę dramatyczna. Nie przypominam sobie takiej sytuacji w swoim życiu, żeby aż tylu zawodników, chyba piętnastu, e, zmagała, z tego przynajmniej dziesięciu czy dwunastu z bardzo dużymi dolegliwościami. Zresztą to samo działo się w sztabie, więc, więc sytuacja była dramatyczna. Mimo wszystko wyszliśmy, podjęliśmy rękawice. Przede wszystkim to, co powiedziałem, szacunek, że, że, że piłkarze i, i spora grupa, która nawet nie podejrzewałem, że będzie w stanie wytrzymać dziewięćdziesiąt minut, wytrzymała i teraz ważne, żeby, żeby ci zawodnicy się zregenerowali. Myślę, że te dwie pierwsze bramki po stałych fragmentach, po naszych błędach, natomiast trzecia bramka nie jestem w stanie zrozumieć. Chciałbym, żeby ktoś to poruszył, bo cały czas w ostatnim czasie mówimy o tych błędach sędziowskich, o warze, a dzisiaj ewidentnie Wlazło, który na bliższym słupku pcha monetę dwoma rękoma w plecy. Jeśli ktoś grał w piłkę, to wie, że w takich sytuacjach wystarczy takie pchnięcie, aby wygrać pozycję i później akcja idzie dalej. I to jest kluczowe w tym. I nikt mi dzisiaj nie powie, że ten kontakt był delikatniejszy, mniejszy i tak dalej. Dla mnie ta sytuacja była jasna. Szkoda, bo ona moim zdaniem trochę zabiła to spotkanie. Byliśmy przy dwa zero jeszcze ciągle w grze, wpada bramka na dwa jeden i, i być może do końca mielibyśmy jeszcze szansę, żeby przynajmniej zremisować. Natomiast e, dzisiaj moi piłkarze dali wszystko, co mają, nie starczyło i teraz dla nas ważne, żeby pozbierać się jak najszybciej i żeby wszyscy zawodnicy wrócili do pełni zdrowia, żebyśmy się przygotowali do kolejnego meczu z Górnikiem. Dziękuję.
Czy mamy jakieś pytania?
Nie widzę. Dziękuję, panie trenerze.
Dzięki.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener P G E F K S Stal Mielec, pan Kamil Kiereś. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Bo dzisiejszy mecz z Ruchem Chorzów był bardzo takim specyficznym spotkaniem ze względu na to, jaka otoczka powstała wokół tego spotkania wczoraj w przestrzeni medialnej wieczorem. Musieliśmy w jakiś sposób sobie tutaj jako drużyna z tym, z tym poradzić, bo, bo to jakby nie było zależne od nas. Powstało takie myślenie, że to my jesteśmy tym, tymi gorszymi, którzy, którzy nie chcą się na coś tam zgodzić. My jako drużyna, jako trener nie mieliśmy żadnego wpływu na, na tą sytuację, dlatego też moim zadaniem było tutaj dobrze mentalnie przygotować zawodników w ciągu tych paru godzin do, do takiej jakby zmiany podłoża podejścia do tego spotkania i uważam, że nam się to udało. Jeżeli chodzi o, o pierwszą połowę, to moim zdaniem w większości tej pierwszej połowy kontrolowaliśmy mecz. Staraliśmy się budować grę też w ataku pozycyjnym, ale też wychodząc zdawaliśmy sobie sprawę, jaka jest pogoda, że murawa nie jest idealna, że wiatr wieje wyraźnie w jedną stronę, dlatego też losując, powiedzmy, to losowanie przed meczem miało na celu też to, żeby wylosować dobrą połowę. Wylosowaliśmy tą z wiatrem i to wykorzystaliśmy, ale też przechodząc do drugiej połowy na pewno trudniej nam się grało w drugiej połowie, grając pod wiatr. Do przerwy szukaliśmy otwarcia krótszym podaniem od bramki, ale po przerwie no już nie decydowaliśmy się na takie ryzyko. Graliśmy długą piłkę z autu bramkowego. No kluczowe były stałe fragmenty, bo też te momenty, gdzie, gdzie byliśmy powiedzmy przy piłce, gdzie yy, wprowadzaliśmy piłki w tą powiedzmy na połowę rywala, w tą bazę drugą, yy, szukaliśmy tej bazy trzeciej za plecami obrońców. No tutaj powiedzmy coś się działo i tak jak gdyby pokłosiem tego były te, te stałe fragmenty, po których zdobyliśmy bramki. W przerwie uczulaliśmy się pod tym kątem, że liga pokazuje też różne oblicza. Wczorajszy mecz Rakowa z Puszczą, komuś się wydawało, że jest mecz już jakby zamknięty, a jednak się stało inaczej. Mieliśmy też namiastkę tutaj meczu z L K S-em, gdzie prowadziliśmy, kontrolowaliśmy spotkanie i, i tak naprawdę w L K S-ie weszli zawodnicy drugiego planu i potrafili tutaj nam sporo bałaganu narobić i musieliśmy mocno bronić wynik, także zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że, że te warunki po przerwie będą trudne. No i trzeba też powiedzieć, że Ruch mimo tych ubytków kadrowych też zaprezentował wiele takich momentów, że no też stworzył swoje sytuacje, zagroził naszej bramce i, i tak jakby z perspektywy drugiej połowy ten mecz wcale nie wydawał mi się taki, taki łatwy. Moim zdaniem też zastanawiałem się też, czy nie wcześniej zrobić zmiany i być może, być może gdzieś te pięć siedem minut te zmiany powinienem wcześniej zrobić, bo, bo też ci zawodnicy, którzy weszli w końcówce, Wołkowicz czy Wolsztyński, Stępień dzisiaj niezłą zmianę dał, że, że po prostu czy Rafa Santos, oni wnieśli szybko taką, taką świeżość i, i, i wydaje się, że, że powinienem to zrobić wcześniej, ale wygrywamy bardzo ważne spotkanie z perspektywy tej też, że yy, ostatnio przegraliśmy, czyli yy, zawsze kiedy przegrywasz, dobrze tą porażkę jak najszybciej zasypać zwycięstwem, zdobyciem punktów. No i powtarzam to, co na początku, że zdobyliśmy dzisiaj bardzo ważne trzy punkty. Nazwałem to meczem o sześć punktów z pozycji tego, jaka ranga była tego spotkania, ale ten mecz, jak podsumuję, że to był taki specyficzny mecz, jeżeli chodzi o podejście, emocje wokół tego spotkania.
Czy mamy jakieś pytania? Marcel?
Dzień dobry, panie trenerze, Marcel Kowalczuk, Podkarpacie Live. Na samym początku gratuluję zwycięstwa z Ruchem i chciałem zapytać się, czy nie przeszło trenerowi przez myśl, aby wpuścić dzisiaj na boisko jeszcze jednego z młodzieżowców, aby ten limit poprawić przy korzystnym rezultacie.
Jeżeli o takie coś pytasz, no za, zawsze tych parę minut więcej by się przydało. Dzisiaj zrobiliśmy tych minut, tak jak policzę, około sto dwadzieścia. Dzisiaj, dzisiaj też mijamy, mijamy tą barierę, gdzie likwidujemy już dwa miliony tej kary. Czyli została nam jeszcze kara milionowa do zlikwidowania, także z pozycji wiosny sporo udało nam się tych minut ugrać. Często ugrywamy właśnie więcej niż dziewięćdziesiąt minut. No masz rację, może, może można było tak zadziałać, ale też patrzyłem też w drugą stronę, że w tej chwili idziemy takim kierunkiem, że powinniśmy sobie z tym limitem poradzić, ale wynik był też, te, wartość tych trzech punktów też, te, też ważna, bo czasami tak jak bywa, można z Raków z Puszczą y, zmiany w Rakowie nie pomogły, tak? I coś tam popsuły. Y, tak zresztą często widać powiedzmy tutaj w tych meczach, że czasami y, zmiany są, a czasami ich nie ma, bo, bo nie ma takiej potrzeby. Chociaż dzisiaj mam takie wrażenie, że mogłem o te dziesięć minut je wcześniej zrobić.
Mówił trener o tej całej otoczce związanej wczoraj z, tą, z tym wirusem w zespole Ruchu. Nie zastanawiał się trener, aby może ten mecz przełożyć i iść troszeczkę na rękę Ruchowi?
Odniosę się do takiej sytuacji, jaka tutaj miała miejsce drugiego grudnia, kiedy rozgrywaliśmy mecz z L K S-em i spadł śnieg. I to jest taka sytuacja wtedy, że ja jako trener jestem zaproszony na odprawę i tam właśnie miała być dyskusja na to, czy ten mecz ma się odbyć. Zapytano, kto pierwszy zabierze głos. Podniosłem rękę, że ja jako gospodarz, mimo że byliśmy po zwycięstwach z Legią, z Pogonią i z Górnikiem i chcieliśmy grać, bo to by było najlepsze w naszym wypadku, L K S był na porażkach, stwierdziłem, że to będzie bardzo ryzykowne i zawodnicy będą narażeni na kontuzję, mecz będzie przypadkowością i tam miałem wpływ na podjęcie decyzji takiej, że, że tak się nie stało. Tutaj, jeżeli chodzi o tą sytuację, ja wczoraj o godzinie dwudziestej, około dwudziestej dostałem telefon od prezesa, bo ja o takiej sytuacji w ogóle nie, nie wiedziałem. Janusz Niedźwiedź jest trenerem, który ma numer telefonu do mnie, że jest jakiś problem, mógł do mnie zatelefonować, poinformować o takiej sytuacji. Ja spędzałem czas z żoną i zadzwonił do mnie prezes i powiedział, że jest taka sytuacja, że jest tak, powiedzmy, gorąco medialnie w internecie, ale z powodu tego, że są jakieś regulaminy, są jakieś, powiedzmy, roz-, operatorzy rozgrywek, nie wiem, departament rozgrywek, którzy decydują o pewnych rzeczach, że mimo że takiego zapytania, że nie ma takiej możliwości regulaminowej przełożenia tego spotkania. Także tutaj, jeżeli chodzi o tą kwestię, nikt mnie o zdanie nie, nie pytał. Mnie tylko prezes poinformował o tym, że nie będzie ten mecz przełożony, że moim zadaniem jest właśnie wokół tej, mając na uwadze tą otoczkę, jak najlepiej zawodników przygotować mentalnie do tego spotkania, że ktoś sobie nie pomyślał, że to będzie spotkanie, nie wiem, za chwilę wygrane spacerkiem. Ja powiem szczerze, ze strony prywatnej, gdyby ktoś mnie zapytał wcześniej, pytał o to, o moje zdanie, być może zawsze są, jak to się mówi, wiele możliwości, zawsze można w jakiś sposób inaczej to załatwić, ale jeżeli chodzi o moją osobę, nikt o to nie pytał o moje zdanie.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Michał Szewczyk, Radio Gol. Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję wygranej. I chciałem zapytać jeszcze o przebieg tego meczu. dwa zero do przerwy, do przerwy, rywal z problemami. Czy nie obawiał, nie obawiał się pan, że zawodnicy trochę zlekceważą rywala w drugiej połowie?
Nie lubię takiego słowa obawa, bardziej uczulaliśmy się, żeby tak się nie stało. Mieliśmy też w głowie to często zawodnikom, żeby pobudzić wyobraźnię. No przypomniałem mecz z L K S-em, gdzie, gdzie L K S zrobił tam powiedzmy pięć zmian w trakcie tam nie od razu, ale stopniowo i to byli zawodnicy drugiego planu, którzy potrafili coś zmienić. A też mówiłem zawodnikom o tym, że wykorzystaliśmy tą połowę z wiatrem, że, że jednak to wiatr jest takim czynnikiem do gry bardzo takim nie, niesprzyjającym i, i tutaj powiedzmy ten czynnik mógł gdzieś tam zaważyć. Uważam, że były fragmenty, że kontrolowaliśmy tą drugą połowę, ale, ale były niebezpieczne momenty w drugiej połowie.
Patrząc na tabelę, trzydzieści pięć punktów już, jak sam powiedział, pan powiedział dzisiaj bardzo ważne trzy punkty. Ja wiem, że pan tego nie przyzna, ale to już jest niemal pewne utrzymanie. To jakie cele na resztę tego sezonu, nie licząc limitów młodzieżowca?
Ja trzymam się swoich zasad, które są niezmienne od iluś tam sezonów. Dopóki, dopóki matematyka czegoś nie zamyka, to nie ogłoszę czegoś, że coś nastąpiło. Mamy w tej chwili dwanaście punktów przewagi nad strefą spadkową. Do końca jest dziesięć kolejek, trzydzieści punktów do zdobycia, czyli jedna, jedna trzecia sezonu, dwie trzecie sezonu za nami, jedna trzecia przed nami. Ja powiem w ten sposób. Mamy naszym zadaniem zbudować jest jak najszybciej taką pozycję, która jak gdyby dopełni ten moment. Ja sobie zawsze wyznaczam granicę na utrzymanie, że minięcie czterdziestu punktów to w jakimś stopniu daje już bezpieczeństwo. Ja jestem czujny, także chodzę po ziemi, nie ogłoszę tego. Tak jak powiedziałem, jeżeli miniemy jakiś tam moment i, i rzeczywiście będzie wiadomo, że się utrzymamy, będziemy zdobywać systematycznie punkty, no to tym celem, jeżeli byśmy zajęli takie miejsce tak jak teraz, ósme miejsce, które udałoby nam się obronić na koniec sezonu, sądzę, że byłby to duży sukces i na to też patrzymy, ale też chodzimy po, po ziemi.
Dzień dobry trenerze, Łukasz Guźda, Polskie Ligi Net. Ja mam pytanie takie odnośnie właśnie wczorajszej informacji, bo szykujecie się na cały tydzień, spodziewacie się na pewno, spodziewaliście się zupełnie innego składu Ruchu Chorzów i jak dużo właśnie nie wiadomo był ten skład Ruchu, bo yy, była informacja wczoraj o dziesięciu zawodnikach, dzisiaj yy, jednak troszkę mniej tych zawodników było, nie zagrało z podstawowego składu. Yy, jak dużo to było nie wiadomo i czy nie pojawiło się takie rozluźnienie w zespole też przez tą informację?
No, gdzieś właśnie było ryzyko, że będzie takie rozluźnienie. Dla mnie taką właśnie taką, powiem tak, my jako drużyna, jako klub, jako, jako trener, jako zawodnicy z dnia na dzień pracujemy w ten sposób, żeby budować swoją, swój wizerunek i swoją pozycję w lidze. Ciężko na to pracujemy. I takie emocje, gdzie, gdzie nikt mnie na przykład mnie o zdanie nie pyta, czy taki mecz można byłoby przełożyć, a w internecie są takie emocje, że to my nie mamy gdzieś tam, jesteśmy ludźmi bez serca, bez, bez czegoś tam, no to to było takie niedobre, to, to, to na pewno bolało. Jeżeli chodzi o skład Ruchu Chorzów, no to zabrakło tak naprawdę, bo jeżeli chodzi o Ruch, tak naprawdę grał od początku sezonu takim stabilnym składem. W przeciwieństwie do nas, bo my tak naprawdę po raz pierwszy zagraliśmy dzisiaj takim składem, który wypracowaliśmy w Hiszpanii, bo w żadnym z pierwszych pięciu spotkań zawsze kogoś brakowało. Ruchowi do, w stosunku do meczu z Piastem brakowało czterech zawodników, którzy potencjalnie byli chorzy, bo jeżeli mówimy o Dadoku, mówimy o Wójtowiczu, Wójtowicz jest kontuzjowany, Dadok wykartkowany za kartki. Także no, mieli ubytek w pierwszym składzie czterech chorych zawodników. No, w jakimś stopniu ma to znaczenie, ale było takie zagrożenie, że żeby, żeby sobie nie dopisać punktów na, na, na papierze, yy, i, ale no staraliśmy się jak gdyby poprzez odprawę przedmeczową na samym jej początku to uwzględnić i, i staraliśmy się yy, no, tak to zawodnikom przekazać.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.